Jak zreformować Kościół? Jak to naprawić? Otóż coraz bardziej noszę w sobie takie przekonanie, że tak po ludzku to my tego nie wymyślimy dobrze. Znaczy możemy próbować, pewnie powinniśmy w jakimś tam stopniu, ale nie wierzę, nie mam przekonania do tego, że ludzkie środki wystarczą. To znaczy chcę powiedzieć, że prawdziwa reforma Kościoła to jest otwarcie się na prowadzenie przez Ducha Świętego. Że tu się zaczyna coś większego i ważniejszego i że jakoś zupełnie nie wierzę w to, że wymyślimy jakieś procedury, wymyślimy jakąś grupę, która opracuje super program i to zadziała. Raczej mam głębokie przekonanie, że <laughs> jak przestaniemy przeszkadzać Duchowi Świętemu i pójdziemy za tym, do czego nas wzywa i woła, to będzie dużo prostsze wszystko. To jest pewien paradoks, że przy całym naszym polskim zakompleksieniu rozmaitego rodzaju osobami w świecie z Polski najbardziej znanymi są święci Kościoła katolickiego, na pierwszym miejscu Jan Paweł drugi, na drugim miejscu siostra Faustyna. To jest pewien paradoks, że, że osoby najbardziej zakorzenione w Pana Boga również jakby są najbardziej znane w świecie. Myślę, że to jest jakaś wskazówka też, że żeby się jakby nie bać tego, że nasza historia zaczyna się chrztem, <laughs> że to tak po prostu jest. I że co więcej, że jeżeli chcemy zreformować Kościół, tak się zacząłem zastanawiać, zacząłem od Kościoła, a poszedłem w państwo, ale to w sumie w tym naszym przypadku to się jakoś dosyć wiąże nierozdzielnie ze sobą, z naszą tożsamością, że ta reforma Kościoła, ale pewnie też ta, ta zewnętrzna reforma, taka strukturalna, socjologiczna, ludzka, wiąże się ze sobą w jednym punkcie, że potrzebujemy wejść, wypłynąć na głębię, że nie potrzebujemy takich rozwiązań prowizorek, działań pozornych. Właściwie od tam zarania czasów to, to była pierwsza pokusa. Mamy jakiś problem, to go tak załatajmy w jakiś tam sposób zewnętrzny, taki, żeby, że tak powiem, było, że coś się robi, ale czy to będzie skuteczne, to, nie, to trudno powiedzieć. Na ogół bywało średnio skuteczne. Wracając do głównego wątku, wydaje mi się, że Że taka najgłębsza reforma Kościoła to czasami zaczyna się w tym, żeby odkryć, że On już żyje i działa, że Pan Bóg żyje i działa w Kościele i że często obok nas w różnych rzeczach, które już się dzieją, są rzeczy niezwykłe. Że to nie jest tak, że teraz jest źle, musimy coś zrobić hiper, super i wtedy będzie lepiej. Że wydaje mi się, że to jest bardzo uproszczony obraz, że tak jak na początku istnienia Kościoła byli wielcy męczennicy, wyznawcy, doktorzy Kościoła, tak i my dziś żyjemy wśród takich ludzi, chociaż nie zawsze potrafimy ich w czas rozpoznać. Może nawet czasami walczymy z nimi i to jest pewien problem, żeby to dobrze rozpoznać, rozeznać. Myślę, że taka droga, pielgrzymka w głąb siebie i trochę odkrycie, którędy Duch Boży mnie prowadzi, gdzie jest punkt nawrócenia dla mnie, oczyszcza mój wzrok. Dokładnie jak w porównaniu do źdźbła i belki. Że jak wyrzucam belkę z mojego oka, to zaczynam widzieć ostrzej, prościej, inaczej i też przede wszystkim widzę, co ja mogę zrobić, żeby było lepiej. Już nie tylko poprzestajemy na takim snuciu nierealistycznych, idealistycznych planów, jakby to cudownie było, gdyby wszyscy byli idealni, gdyby w ogóle było fajnie i miło. Gdyby ptaki zawsze śpiewały i gdybyśmy mogli robić to, na co mamy ochotę i nie ponosić z tego tytułu żadnych kosztów, ale to jest jakaś taka po prostu komiks o życiu, a nie życie. Że być może potrzebujemy na nowo odkryć, że jest w nas samych głębia tuż obok, tylko potrzebujemy pewnej odwagi wyruszyć w pielgrzymkę. To znaczy zacząć się nawracać, zacząć szukać tego, co jest moim powołaniem i tego, do czego mnie inspirują ludzie, którzy są głębsi ode mnie. I nagle się okazuje, że ojej, to jest pełne ręce roboty tak naprawdę. Że kiedy sobie myślę o tej naszej polskości i wierze, to widzę pełne ręce roboty do tego, żeby, tak jak kardynał Wyszyński zaprasza, zadbać o systematyczną pracę i wyciszenie. Że my jakoś bardzo lubimy działać na efekt i splendor, a jak go nie ma albo jest niepowodzenie, no to jest rezygnacja i że jest jak zawsze i że jesteśmy źle położeni, i że nic nie da się zrobić. Że jakąś drogą środka jest to, że pracujemy wytrwale, pracujemy dla Pana Boga, pracujemy dla wartości, które są ponadczasowe. Być może zrobimy mniej niż byśmy chcieli, ale to będzie jakiś konkret, raczej niż wielkopańskie życzenia, rzeczy, które są po prostu niemożliwe do zrealizowania.
Więc jaka reforma Kościoła? Pewnie ode mnie zaczynająca się w takim sensie, że do czego Bóg mnie zaprasza w moim życiu. Być może do przebudowania tego, co ja mogę zrobić, że ja mogę coś ofiarować też z siebie innym, że mogę popatrzeć na większych ludzi, przy których się czuję mały i to jest bardzo pożyteczne dla mnie, żeby nie trwać w jakimś takim samozadowoleniu, które się wiąże z krytykanstwem, że ciągle ktoś coś robi źle, to jakbyśmy się sytuowali troszkę z takiego wygodnego balkonika, z którego się wygodnie ocenia. Niewykluczone, że czasami nawet trafnie, ale jednak z balkonika, na którym nic się nie dzieje, na którym jesteśmy jakoś uwięzieni, że potrzebujemy się zaangażować, że potrzebujemy trochę tak jak ci wielcy święci z przeszłości, że oni chcieli być kościołem dla narodu, dla ludzi, wśród ludzi i z nimi, w tym co najgłębsze. I to jest coś niesamowitego, że bycie z Bogiem to jest też bycie bliżej drugiego człowieka, tam gdzie on tego najbardziej potrzebuje. To jest jakiś fenomen niesamowity, że to właśnie wielcy i święci ludzie często zmieniali również struktury społeczne. Że nawet w Polsce ta wolność, ta prawdziwa wolność jakoś bardzo ściśle wiąże się ze świętym Janem Pawłem drugim. Że jego wkład jest niezaprzeczalny. Że Plac Zwycięstwa, jego słowa, jego homilia przeważyły jakąś szalę na korzyść tego, że nie chcemy żyć dłużej w kłamstwie. I że w gruncie rzeczy ta historia się jakoś powtarza, że my potrzebujemy takiej odwagi do tego, żeby żyć głębiej, pewnie bardziej pod górę, bardziej prawdziwie, ale jednocześnie z tym, co to daje, a daje niesamowicie dużo. Bo kiedy rzeczywiście jesteśmy zaangażowani w wielkich sprawach, to te wielkie sprawy też dbają o nas i też nas pchają <laughs> do tego, kim tak, tak wewnętrznie gdzieś jesteśmy, że, że przypomina to taką sytuację, że kiedy chcemy żyć dla siebie, to jakoś karłowaciejemy. Kiedy żyjemy dla ważnych spraw, dla innych ludzi, tak głębiej odkrywa się w nas coś niesamowitego, że człowiek nie traci na tym, tylko dużo zyskuje, że jakoś bardziej go widać, że te kontury i twarz ma ostrzejszą, wyraźniejszą, bardziej prawdziwą.